Naukowcy uważają, że gdzieś tam daleko w kosmosie może dryfować sobie ogromna cebula. Nie jest to oczywiście prawdziwa cebula, tylko coś jeszcze bardziej niezwykłego. To gwiazdy upakowane jedna w drugiej, warstwa po warstwie. Te fascynujące obiekty zwane grawastarami mogą być kuzynami czarnych dziur. Ale co najważniejsze, być może tkwi w nich klucz do zrozumienia najbardziej tajemniczych zagadek wszechświata, ciemnej energii, a nawet innych wymiarów. Zacznijmy od grawitacji. Ponad 100 lat temu Albert Einstein pomógł nam zrozumieć, jak ona w ogóle działa. Okazuje się, że to nie tylko coś, co przyciąga rzeczy na Ziemi i sprawia, że jabłka spadają na głowę Newtona, to coś znacznie bardziej surrealistycznego. Chodzi o wypaczanie samej struktury istnienia. Powiedzmy, że rzucasz ciężką kulę na środek łóżka, przykładowo taką do kręgli. Co się stanie z pościelą? Zapadnie się, prawda? Zostanie częściowo ściągnięta i zgromadzi się wokół kuli. Jeśli następnie potoczysz mniejszą kulkę po łóżku, na przykład szklaną dunię, nie będzie się poruszać w linii prostej. Zamiast tego zacznie okrążać ciężką kulę, będąc coraz bliżej, coraz bliżej, tak jakby ta większa kula ją wciągała. I na tym właśnie polega grawitacja. Ale zamiast o pościeli mówimy o tkaninie przestrzeni i czasu. Inaczej czasoprzestrzeni. Ciężkie obiekty jak planety i gwiazdy tworzą wgniecenia w czasoprzestrzeni, a księżyce, planety, a nawet światło poruszają się wzdłuż tych wgnieceń. Grawitacja jest krzywą, która mówi im, dokąd się udać. Można się więc domyślić, że czarne dziury są jak te najcięższe kule. Grawitacja jest tak silna, że kurczy je, czyniąc coraz mniejszymi. Tak niewielkimi, że mogłyby zmieścić się w dłoni, ale jednocześnie zachowując masę kilku słońc. Niektóre z nich mają masę ponad 40-krotnie większą niż słoneczna. To niedorzeczne, ale w zasadzie tworzą one w czasoprzestrzeni studnie bez dna ze zwariowaną grawitacją. Obszar wokół nich, zwany horyzontem zdarzeń, jest najbardziej przerażającą rzeczą, jaką tylko można sobie wyobrazić. To punkt bez powrotu. Kiedy coś spadnie poza horyzont, już się z niego nie wyrwie, nawet światło. Dlatego też są elementami, no cóż, czarnych dziur. Ale grawastary są czymś znacznie dziwniejszym. Podobnie jak czarne dziury prawdopodobnie są bardzo zwarte. Ale to nie małe doły nieskończonej grawitacji. Mają coś bardzo osobliwego w swoim rdzeniu – ciemną energię. Jest to jedna z największych tajemnic wszechświata. Ciemna energia to niewidzialna, tajemnicza zawartość, która wydaje się coraz szybciej rozciągać wszechświat. To biegunowe przeciwieństwo grawitacji, która przecież stara się przyciągnąć rzeczy do siebie, aby spowolnić ekspansję wszechświata. Z kolei ciemna energia z całych sił chce sprawić, by kosmos był jeszcze większy.
Na szczęście ciemna energia jak dotąd wygrywa tę batalię tytanów. W przeciwnym razie wszyscy znaleźlibyśmy się w głębokiej dziurze. Jesteśmy w stanie zobrazować grawitację przy pomocy kul, ale jak opisać ciemną energię? Czy jest siłą, polem energii, a może czymś jeszcze innym? Nie mamy pojęcia. Naukowcy potrafią mniej więcej wyjaśnić jej działanie. Wiedzą, że jest niesamowicie rozproszona, jak okiem sięgnąć, ale nie potrafią powiedzieć, czym właściwie jest. Ale jeśli tkwi uwięziona wewnątrz grawastarów, może w końcu odkryjemy prawdę. Nazwa wywodzi się od pojęcia gwiazd kondensacji grawitacyjnej. Gwiazdy grawitacyjne zostały wymyślone przez dwóch profesorów fizyki, Pawła Mazura i Emila Mottole, w 2006 roku. Zastanawiali się, co jeszcze oprócz czarnych dziur może się wydarzyć, gdy masywna gwiazda zapada się w siebie. I w końcu stworzyli alternatywę. Pomyślcie o tym w ten sposób. Grawitacja przyciąga wszystko do środka, sprawiając, że superciężkie obiekty takie jak gwiazdy kurczą się. Im bardziej gwiazda się pomniejsza, tym gęstsza się staje, a jej grawitacja rośnie. W pewnym momencie może przekroczyć próg krytyczny i stać się czarną dziurą. Ale co by było, gdyby w środku była ciemna energia, która by temu przeciwdziałała? W jądrze grawastara może znajdować się obszar wypełniony fałszywą próżnią lub ciemną energią. Energia ta byłaby wypychana na zewnątrz, walcząc z grawitacją. To tak, jakby niepowstrzymana siła spotykała się z nieprzesuwalnym obiektem. Dzięki temu rdzeń gwiazdy nie zapada się w czarną dziurę. Trochę to pogmatwane, zwłaszcza że nie wiemy, czym jest ciemna energia, więc jak może cokolwiek wypełniać. Ale na szczęście nawet jeśli naukowcy nie potrafią w pełni wyjaśnić zjawiska ciemnej energii, dysponują modelami matematycznymi pozwalającymi sprawdzić, jak ona działa we wszechświecie. Postanowili więc przetestować pewną teorię. I tu sprawy komplikują się jeszcze bardziej. Nowa teoria mówi, że grawastary wcale nie muszą być prostymi, samotnymi obiektami. Zamiast tego mogą być ułożone jeden w drugim, jak matrioszka. Każdy z grawastarów jest jak warstwa z własną bańką ciemnej energii wewnątrz, otoczona cienką powłoką materii. Najbardziej zewnętrzna powłoka mieściłaby w sobie większy grawastar, a kolejne skrywałyby coraz mniejsze i mniejsze. Wyobraźcie sobie balony, jeden w drugim. Ciśnienie powietrza w każdym z nich jest stabilne, równomiernie rozłożone. Dzięki temu żaden z nich nie flaczeje, współistnieją, nie pękają ani nie zapadają się. W przypadku grawastarów powietrze to ciemna energia, a guma to otaczająca je powłoka materii. Brzmi jak szaleństwo, wiem, ale w istocie takie porównanie czyni całą teorię bardziej obrazową. Pojedynczy grawastar może mieć bardzo cienką powłokę materii, ale im jest ona grubsza, tym bardziej prawdopodobne jest stabilne istnienie tego obiektu.
I wreszcie najlepsze w nich jest to, że być może dzięki nim uda się wyjaśnić jedną z największych tajemnic w historii, mianowicie jak rodzą się wszechświaty. Kiedy gwiazda zapada się w grawastar, materia mogłaby teoretycznie implodować przez środek i stworzyć nowy wymiar. To łączyłoby te obiekty z samym wielkim wybuchem. Część uczonych spekuluje nawet, że ciemna energia może być energią wymienianą między naszym wszechświatem a dzieckiem wszechświata, które powstało z grawastara. Oczywiście póki co są to tylko spekulacje. Pojawia się pytanie, gdzie te wszystkie grawastary i jak to sprawdzić? Cóż, fizycy nie są pewni. To zjawiska bardziej z rodzaju co by było gdyby, niż faktyczne obiekty, które udałoby się odkryć. Ci dwaj profesorowie po prostu próbowali sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby grawitacja i ciemna energia działały razem w ten sposób. LIGO, duże obserwatorium, które wykrywa pulsacje w czasoprzestrzeni, nie znalazło wyraźnych dowodów na istnienie grawastarów. Innym problemem jest to, że grawastary byłyby stabilne tylko w określonych przypadkach. Na przykład jeśli wirowałyby zbyt szybko lub ich powłoka byłaby zbyt gruba, mogłyby zacząć się chwiać lub ostatecznie rozpaść. Trwałoby to jednak miliardy lat. Poza tym, nawet jeśli nie widzimy ich teraz, pamiętajmy, że to samo stało się z czarnymi dziurami. Kiedy Einstein opublikował swoją przełomową teorię ogólnej teorii względności, inny naukowiec, Karl Schwarzschild, wziął te równania i znalazł rozwiązanie. I właśnie wtedy zdał sobie sprawę, jeśli grawitacja stanie się niewiarygodnie silna, światło nie będzie w stanie uciec, a to może stworzyć coś w rodzaju dziury w przestrzeni. Nawet Einstein uznał, że to zbyt dziwne, aby mogło być prawdziwe. Wiele lat zajęło nam potwierdzenie istnienia czarnych dziur, aż wreszcie kilka lat temu zrobiliśmy zdjęcie jednej z nich. Być może pamiętacie to rozmazane zdjęcie, które krążyło po internecie. Był to obiekt Sagittarius A z gwiazdką. Supermasywna czarna dziura w centrum Drogi Mlecznej. Dlatego naukowcy tak poważnie podchodzą do grawastarów. Skoro matematyczne obliczenia się zgadzają, to znaczy, że takie obiekty są możliwe w rzeczywistości. Teraz musimy tylko sprawdzić, czy faktycznie gdzieś tam są.
Co ciekawe, prawdopodobnie
Prawdopodobnie wyglądałyby jak zwykłe czarne dziury. Mogłyby emitować wysokoenergetyczne promieniowanie, pochłaniając przy okazji materię. Mogłyby nawet wytwarzać coś, co nazywa się promieniowaniem Hawkinga. To rodzaj energii, która ucieka z czarnych dziur. Innymi słowy, odróżnienie ich byłoby prawie niemożliwe. Grawastary mają jednak pewnego asa w rękawie. Jeśli ich powłoka jest przezroczysta dla światła, mogą zaginać je w nieco inny sposób niż robią to czarne dziury. Być może więc, gdyby udało się zweryfikować, jak dokładnie światło zagina się wokół tego tajemniczego obiektu, różnica stałaby się dostrzegalna. A nawet jeśli okaże się, że grawastary nie istnieją, i tak pozostają bardzo cenne dla nauki. Nauczyłyby nas sporo o grawitacji, czarnych dziurach i teorii względności.